Cześć, witam Was bardzo serdecznie w 11 Vlogmasie. Dzisiaj jest niedziela i ja wstałam o godzinie 8. Tak, kolejny dzień, kiedy wstałam rano, ale planuję zrobić sobie drzemkę. Dlaczego wstałam tak rano? Bo idę zaraz do kościoła na godzinę 9, jest właśnie za 29 i jak widzicie zebrałam się. Jakoś mnie wzięło na pudrową różową bluzkę, nie wiem, nie pytajcie, po prostu miałam taką ochotę. Bo ostatnio nosiłam dość ciemne kolory, w których piszecie, że jest mi do twarzy, ale jakoś dzisiaj mam ochotę na delikatniejszą stylizację, delikatniejsze kolory. Mam coś innego na brwiach i szczerze mówiąc, nie wiem, wydaje mi się, że wygląda ok, może troszeczkę jest za ciemna, ale jest to kredka z Catrice i to jest ta najsłynniejsza kredka, to był chyba numer 20, coś tam aż. I po prostu chcę ją wykończyć. Już jak widzicie, mi zostało niedużo, ale nie używam jej dlatego, że nie chce mi się jej strugać, szczerze mówiąc. Ale tak teraz postanowiłam, że jeżeli będzie wyglądać w miarę ok, to jeżeli nie, tutaj nie mówię o jakichś lepszych wyjściach, to po prostu chcę ją zużyć. Ale przekonałam się, że ona nie jest zła. Oprócz tego strugania, gdybym się tak zmobilizowała, no to mogłabym jej używać. Może po prostu trochę jaśniejszy kolor bym wybrała. Nie wiem, co sądzicie? Napiszcie mi, czy to brwi wyglądają dobrze, czy gorzej i po prostu mam ją tylko zużyć, już nie kupować, bo jestem ciekawa waszej opinii. Kolejny brzydki dzień przed nami. Jest strasznie zachmurzony, kolejny dzień, kiedy pada deszcz. I ja już naprawdę <laughs> tracę nadzieję, bo te vlogmasy są... tak wyglądają, jakbym je nagrywała cały czas po nocach, już nie mam sił. Dodatkowo jeszcze powiem Wam, że w zimie jest taki problem, że ja mam trochę złe umiejscowienie bloków, bo z jednej strony mam w ogródku dużo drzew i tak dalej i to światło dużo gorzej wpada, właśnie na przykład po stronie kuchni, a z drugiej strony tutaj mam ogromne blokowisko, gdzie no bloki jednak zasłaniają mi to słońce i jak słońce jest dość nisko, wiecie, na niebie w zimie, to bardzo mało promieni wpada tutaj do mnie do mieszkania. W lecie jest to bardzo słoneczne mieszkanie, ale właśnie listopad, grudzień, styczeń to jest coś takiego, że w mieszkaniu cały czas jest ciemno. Taki mały minus. Ale mimo wszystko lubię <laughs> tutaj mieszkać, dobrze mi się mieszka. No nie już z kwestii podjazdu, ale dobrze mi się mieszka, więc to jest najważniejsze. Ja nie będę teraz przedłużać, idę do kościoła i też chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz. Ja często Wam nie mówię, że nie wiem, w niedzielę idę na mszę, bo dla mnie to jest takie oczywiste, <laughs> że w niedzielę idę na mszę. Dzisiaj akurat postanowiłam Wam to powiedzieć, żeby tutaj nie było żadnych niedomówień, ale ja często mówiłam, że idę do kościoła, jak idę na coś dodatkowego, nie wiem, jak na przykład idę na uwielbienie, czy jak chodzę, nie wiem, z jakiejś okazji do kościoła, Czy jakaś specjalna msza za kogoś, czy nie wiem, jakieś spotkanie w kościele, no to wtedy wam o tym mówię. Ale takie msze niedzielne to chyba nie muszę wam mówić, że na nie chodzę. Dzisiaj udało mi się szybciej przyjść otworzyć kalendarz adwentowy. Tutaj mamy 11 i będziemy otwierać. Jestem ciekawa, czy mi się uda jakoś to tak w miarę sprytnie otworzyć. Okej. Znowu jasna świeczka. Tylko strasznie nie lubię ich wyciągać. Jak widzieliście, jedna mi wypadła. Aha, i właśnie widzę, że też jeszcze jedna jest wypadnięta. O, tutaj podejrzałam, ale okej. Więc będziemy mieli jakieś puste okienko niedługo, ale okej. Się czekam. A teraz tego nie mogę wyciągnąć. Jeżeli mi to zajmie długo, to zrobię cięcie. Okej, udało się. Wiecie co? Ja chyba wam w ostatnim klipie, jak była jasna świeczka, pomyliłam. Tamta świeczka była żółta, bo zobaczcie, ta jest biała, zupełnie biała. Więc pomyliłam wam niestety, przepraszam. Bo ta pachnie właśnie Winter Glow. Ona była... Ja wam napiszę, którego dnia pomyliłam. I tam zrobię też na filmie adnotację, że jest pomylona nazwa. Bo to jest właśnie Winter Glow. Od razu poznałam po zapachu. A tamta mi jakoś tak nie pachniała, nie wiem dlaczego, ale nieważne. Mamy biały tea light, który bardzo lubię i który jest fantastycznym zapachem. I już sięgam po kalendarz z czekoladkami. Dzisiaj 11 jest tutaj na dole, więc będzie łatwo otworzyć. Jak zawsze sobie wcisnęłam i teraz to otworzę. O, super. Okej, dzisiaj mamy w 11 okienku ten batonik z orzeszkami. Ciekawe, czy się sfokusuje. Nie, bo chyba łapie mi twarz. Powiem wam, że nie wiem, na jakiej zasadzie działa ten fokus. Czasami łapie po prostu od razu, a czasami nie. I teraz jest jakiś automatyczny fokus i go nie złapie, ale nieważne. Mamy ten z orzeszkami i już mam otwarte 11 okienko. Jak ten czas szybko leci, sami zobaczcie. Obecnie jest koło godziny 15. Chwilę się do Was nie odzywałam, bo koło południa zrobiło mi się jakoś tak strasznie śpiąco, a że stwierdziłam, że to jest ostatni wolny taki mój dzień w tym tygodniu przyszłym, więc postanowiłam się zdrzemnąć i jak widzicie, też założyłam sweter, jak wstałam z drzemki, bo jakoś tak zrobiło mi się chłodno. Chyba powinnam powyciągać grubsze sweterki, a nie chodzić w tych cienkich bluzkach, bo trochę mi jest chłodno, nawet w domu. I chciałabym tutaj wyjaśnić teraz kilka spraw. Ostatnio dzieje się wiele nieciekawych rzeczy wokół kanału na YouTube mojego i przyznam wam się, że mi się to nie podoba. Wiem, że są podzielone zdania co do takich sytuacji i wiele osób uważa, że jak się nie komentuje pewnych rzeczy, no to niektóre osoby szybciej się nudzą. I ja uważam trochę inaczej.
Dlatego teraz tutaj skomentuję. Powiem Wam, że bardzo długo się zastanawiałam, czy mam nagrać osobny film, czy też, nie wiem, założyć to we vlogmasie. I powiem Wam, że miałam naprawdę duży dylemat. W końcu stwierdziłam, że jednak osobny film to będzie głupota, bo to będzie zbyt dużo uwagi poświęcone osobom, które na to tak naprawdę nie zasługują. Dlatego tutaj dosłownie w kilku zdaniach chciałabym powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Po pierwsze, ostatnio pod moimi filmami pojawia się bardzo dużo kciuków w dół. I teraz do osób, które je klikają. Jeżeli coś faktycznie Wam się nie podoba, to napiszcie konstruktywną krytykę. A nie, że wciskacie kciuk w dół i myślicie, że to jest fajne. Być może dla Was. Ja mam na te kciuki wylane, więc możecie je sobie wciskać cały czas. I mówię tutaj zupełnie otwarcie, może być ich nawet 100 kciuków w dół, a jeden kciuk w górę. Mam to gdzieś. Jeżeli Wam to sprawia frajdę, okej, ale tak się nie zachowują dojrzali ludzie. I teraz jeżeli pojawią się argumenty, że przecież ci piszemy krytykę. Odróżnijcie proszę krytykę konstruktywną od hejtu, bo ostatnio pojawia się bardzo dużo kąśliwych, ironicznych uwag, bądź totalnego hejtu, a tak naprawdę konstruktywnej krytyki nie ma wcale. I uwierzcie mi, ja znam swoją wartość, wiem, jakie mam mocne strony, wiem, jakie mam wady, wiem, co mogę poprawić i też bardzo często słucham Waszych porad, czy do jakości, czy też co do tego, jak można urozmaicić kanał, co mogę pokazywać i tak dalej, co mogę nagrywać. Ale pamiętajcie, że to ja tu jestem głową tego kanału. Oczywiście tworzymy go razem, ale ja tutaj wyznaczam zasady i zasady są od początku ironiczne i obrażające komentarze zawsze kasuję. Czy obrażające mnie, bądź inne osoby, w tym moich widzów. Zawsze takie komentarze będą usuwane i bardzo dużo osób ma tak naprawdę shadowbana i to o tym nie wiecie, że wasze komentarze się nie pojawiają. Więc tak naprawdę zabawa w trolli czy w hejterów już wam nic nie daje, bo tylko wy widzicie ten komentarz i ja. Reszta osób go nie widzi, dlatego nie macie kciuków w górę. Dodatkowo na Instagramie, nie wiem dlaczego, ale zrobił się straszny szum, że niby ja mówię, że skończyłam prawo, a ja tego prawa nie skończyłam. Naprawdę trzeba być głupkiem, żeby coś takiego powiedzieć, bo ja wam zawsze mówię prawdę. Jeżeli ja skończyłam prawo, no to skończyłam. Wiem, że może w większości osób się wydawać, że jestem zbyt głupia na takie studia. Bardzo mi przykro, skończyłam te studia i nawet wam pokażę. Co prawda długo się zastanawiałam, czy to zrobić, ale napisałam na Instagramie, że pokażę. To jest mój dyplom, żeby tutaj nie było żadnych wątpliwości. Mogę wam również pokazać, tutaj nie ma żadnych danych. Skończyłam ze stopniem dobrym, więc mam prawo skończone. Mam magistra i co teraz powiedzą osoby z Instagrama?
Cóż, jeżeli jestem za głupia na te studia, to jednak jakoś mi się to udało, wybaczcie. I teraz mi nie piszcie, że ja jestem niemiła. Ja jestem bardzo miła, ale życie nauczyło mnie to, że czasami trzeba się bronić. Jeżeli ktoś jest wobec nas nie fair, ja z jakiegoś powodu mam kanał, który nazywa się Otra Vida. Załóżcie, że w skrócie nawet mówicie na mnie Otra, czyli inna po hiszpańsku. I ja nie mam tu zamiaru być, kurczę, miłą, grzeczną dziewczynką, którą będzie można, nie wiem, o której będzie można pisać wszystko, o której będzie można obcisnąć wszystko. Ja znam swoją wartość, wiem, co mogę w życiu osiągnąć, wiem, jakie mam ograniczenia i uwierzcie mi, ja już miałam w życiu do czynienia z wieloma osobami przeciwnymi mi i w realu, i w sieci i jakoś w życiu się nimi nie przejmowałam, więc dyplomik usuwam teraz. To był komunikat do Instagrama i przepraszam moich naprawdę cudownych widzów, że musieliście tego wysłuchać, ale czasami trzeba powiedzieć kilka ostrzejszych słów, bo inaczej niektóre osoby myślą, że mogą wejść nam na głowę. I trzeba tutaj jakieś granice postawić. A teraz już wracam dalej do Vlogmasa, nie będę tutaj się za długo nad tym rozkminiać, bo nie ma na tym sensu. A dzisiaj mam zupełnie leniwą niedzielę i uwierzcie mi, chyba pierwszy raz od początku Vlogmasa porządnie odpoczywam. Naprawdę drzemka dużo mi dała, do tego mam taki naprawdę spokojny dzień, wiecie, bez jakichś konkretnych ekscesów i dobrze mi to robi. Jakoś tak nawet zaczynam nabierać dobrego nastroju, więc robi się naprawdę pozytywnie. Zabieram się powoli za dekorowanie tej półki tam z tyłu i otworzyłam już te światełka, wyciągałam sobie nawet baterię i będziemy sprawdzać, czy one działają i jak będą wyglądały. Dobra, tutaj trzeba plusem. Ok. Nawet się fajnie zrobiło, że miałam akurat odpowiednie baterie, więc to jest o tyle fajnie. Aha. O, dobra. Myślałam, że coś nie pasuje, ale po prostu źle wsadziłam. To jest jak tu tomknąć, żeby... O, wskoczyło. O, zobaczcie. No, ale naprawdę ładnie świecą. Jakby takie ładnie rozłożyć. No ej, ale naprawdę fajnie to wygląda. Jestem pozytywnie zaskoczona. Kurczę, może jutro w Pepco wezmę jeszcze więcej takich zestawów? To może nie głupie być w sumie. Dobra. To ja je gaszę i zabieram się za sprzątanie tamtej szafki. Przy muzyce świątecznej właśnie dekorowałam tą półkę i zobaczcie, rozłożyłam światełka. Tutaj chyba muszę jeszcze bardziej tylko wyciągnąć z tej prawej strony. Postawiłam ozdoby i wydaje mi się, że wygląda to naprawdę super, jak od do filmu. Tutaj w rogu będzie choinka, co zasłoni też to pudełeczko, ale strasznie podoba mi się ten efekt lampek z tyłu. Naprawdę wydaje mi się, że wyszło super. A jak wy uważacie? No i ten pingwinek jest po prostu idealny. Trochę zasłania tutaj tą wieżę w Pizie, ale myślę, że może na jakiś czas. Wygląda to naprawdę super. Ja jestem zadowolona z efektu. Jest wieczór i mam ochotę na herbatę.
Mam już tutaj wrzątek, jak widzicie, w nowym kubku i robię sobie moją ulubioną herbatę, którą wczoraj kupiłam. I powiem Wam, że ja już ją wczoraj piłam, tylko że Wam tak nie pokazałam. Ale mam ochotę do Was trochę pogadać, więc po prostu ja sobie w międzyczasie tutaj będę robić herbatę. Ciekawe, czy ja to w ogóle otworzę. Moment. Wczoraj mi się udało. Muszę jakoś to otworzyć. Poczekajcie. Okej, udało się. No i chciałam po prostu z Wami pogadać, mówię przy okazji, jak sobie robię herbatę. Mam dzisiaj naprawdę leniwy dzień i stwierdziłam, że nie będę tutaj na siłę, wiecie, Wam nie wiadomo ile nagrywać. Jak po prostu mam ochotę zwyczajnie po prostu na po ludzku odpocząć. To jest tak naprawdę ostatnia niedziela do świąt, ogólnie ostatni taki do świąt dzień cały luźny, który mam, dlatego postanowiłam, że po prostu sobie odpocznę, wiecie, na chillaucie posiedzę, tak jak Wam mówiłam, do południa spałam, teraz sobie ogarniam różne rzeczy, piszę ze znajomymi, rozmawiam z nimi przez telefon, oglądam sobie YouTube'a, słucham muzyki świątecznej. W ogóle to mam ochotę na batona i wczoraj zapomniałam Wam pokazać, bo nawet nie wiedziałam, że mi siostra wczoraj dorzuciła do siatki, do zakupów batona. Szczerze myślałam, że to są dla niej, ale nie, ona wzięła dla mnie. Są jakieś nowe princesa, to jest wiśniowa i to jest princesa pomarańczowa. I mam ochotę na tą pomarańczową. Tak, wiem, herbata pomarańczowa, <laughs> pomarańczowy baton, ale to jest jakaś nowa, dark. Podobno jak reklamują, ale ja nie oglądam telewizji, więc ja nie wiem, co reklamuję. I idealnie będzie mi pasować do mojej ukochanej herbaty, żebyście wy mogli poczuć zapach tej herbaty. Myślę, że chyba każdemu należy się taki spokojny dzień. Ja powiem Wam, że ja uwielbiam właśnie niedzielę. Albo spędzane w domu, no, jeżeli pada, ale to jest okej, ale takie, wiecie, tylko dla mnie, czy właśnie spotkanie tylko z Alą, czy pójść tylko do dziadków, takie rzeczy, które mnie relaksują i właśnie w niedzielę mogę sobie zrobić coś, na co nie mam czasu w tygodniu, czyli na przykład udekorować półkę, wiecie, nie wiem, obejrzeć jakiś fajny film, poglądać zaległe filmy, które mam w tym zakładce do obejrzenia na YouTubie, porozmawiać ze znajomymi dłużej przez telefon. Dzisiaj również rozmawiałam z Weroniką, u której byłam w Rzymie i też nam się fajnie pisało. Wiecie, tak po prostu fajnie spędzić czas i nie będę jakoś na siłę przedłużać tego vloga. Wiecie, nie wiem, ile on będzie miał, bo też widziałam, że tam nagrywałam dość długo, jak dekorowałam, jakoś to fajnie zmontuję. I jeżeli dzisiejszy vlog będzie krótszy, to mi wybaczcie proszę, ale nie mam zamiaru jakoś tutaj na siłę specjalnie udawać, że nie wiadomo, co się u mnie dzieje, jak jest po prostu leniwa niedziela. I każdy ma prawo do takiej. Szczerze mówiąc, boję się przyszłego weekendu, bo <laughs> rozmawiałam z Alą na ten temat i stwierdziłyśmy, że soboty praktycznie nie będzie. Więc jeżeli vlogmas dzień 17 będzie miał 5 minut, to mi wybaczcie. Ale właśnie stwierdziłyśmy, że soboty praktycznie nie będzie, bo w piątek jest impreza, a w niedzielę też będzie się dużo działo. Po prostu w połowie soboty prześpimy.
Potem będzie musiał i tak się położyć szybciej spać, więc coś czuję, że vlog z soboty może być bardzo krótki. I mi wybaczcie, jeżeli tak będzie. Pogoda nadal jest beznadziejna, leje coraz mocniej, wiecie, jest fatalnie, ale mam nadzieję, że unormuje się, bo jutro idę na zakupy na miasto po pracy, bo też mam pewien pomysł, ale o tym wam nie będę mówić. Muszę po prostu porozsyłać kartki pocztowe i różne takie rzeczy. Muszę jeszcze skupić dla Ali tego pingwinka, bo jak jej wysłałam zdjęcie, to jej się spodobał. I poprosiłam jej, że jeżeli będzie w sklepie, to żebym jej kupiła. A że jutro będę właśnie w Pepco jeszcze, to postaram się jej kupić. I ogólnie powiem wam, że miałam kupić dużo różnych rzeczy do organizacji artykułów szkolnych, które niedługo nagram wam haul. I stwierdzę, że jak po prostu pootwieram to opakowanie, to nie mam gdzie tego trzymać. Ale jak byłam w Rumi, to powiem wam, że było sporo osób, miałam mało czasu do autobusu i za długo już czas spędziłam na ozdobach świątecznych, tylko stwierdziłam, że pójdę sobie jeszcze raz do Pepco na spokojnie. I jutro właśnie chcę się przejść, chcę też przejść do Biedronki, wiecie, tak po prostu połazić. W Biedronce są czarne M&M'sy, widziałam u Sylwii, więc muszę je dostać, bo jak wiecie, ja uwielbiam gorzką czekoladę. Dobra, chyba gadam tutaj długo bez sensu. Ja się zabieram za baton, za herbatę i odezwę się do Was później. Wieczór mi przeleciał, jest koło godziny 23. Ja myślę, że będę się już z Wami żegnać i będę kończyć montować vloga. Mam nadzieję, że taki bardzo leniwy, domowy vlog przypadł Wam do gustu i że nie obraziliście się za to, że powiedziałam te kilka słów, ale myślę, że musiałam. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro w kolejnym vlogmasie. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Trzymajcie się, cześć!